Dzisiaj większym zagrożeniem z punktu widzenia nielegalnej migracji jest granica zachodnia, a nie granica wschodnia. My na wschodniej granicy mamy dzisiaj 30-40 prób przekroczenia granicy przez nielegalnych migrantów pchanych nam tutaj przez Łukaszenkę, ale mamy zbudowaną zaporę, mamy system pracy Straży Granicznej, służby policji, wojska, który tej granicy pilnuje. I Niemcy, deklarując, że są to migranci, którzy przyszli do Niemiec z Polski, a nie ma na to żadnych konkretnych dowodów, przesyłają albo przywożą migrantów przez po prostu most na Odrze, most na Nysie na stronę polską, wysadzają tutaj. Mamy do czynienia z taką skalą, że to już jest kilka tysięcy ludzi. Szacuje się, że w najbliższym czasie Niemcy będą chcieli nam dostarczyć około 40 tysięcy migrantów właśnie od zachodu, właśnie przez Odrę i Nysę. I dzisiaj ten kierunek jest głównym problemem migracyjnym z punktu widzenia państwa polskiego.